Jak zdobyć taki tytuł Marka Godna Zaufania?
Bardzo nam miło, że w OSCBR my tak naprawdę tworzymy nowe standardy rynkowe i myślę, że to jest dokładnie to, co nasi klienci docenili. Przede wszystkim wyjątkową mamy współpracę z 3000 biur rachunkowych w Polsce w ramach ogólnopolskiej sieci certyfikowanych biur rachunkowych, które właśnie pracują na księgowości online dla klientów, ale również mamy partnera bankowego, mBank, który integruje naszą księgowość z bankowością online i z kontem firmowym i tym samym klienci mają wszystko w jednym miejscu, czyli wspaniałą wygodę. No i na koniec mamy za sobą silną firmę technologiczną Cash Director, która dostarcza i system dla księgowej ułatwiający pracę i jednocześnie platformę i aplikację mobilną dla klientów, żeby lepiej zarządzali swoimi firmami i swoimi finansami. Więc na to się składa współpraca trzech firm, na to się składa technologia, na to się składa jakość usług dostarczanych przez 3000 biur rachunkowych w Polsce, no i innowacyjność, czyli nowe standardy na rynku.
Co jest takiego niesamowitego w tej nagrodzie?
No, podstawową rzeczą jest to, że ta nagroda jest wybierana przez uczestników rynku. No i jak w przeciwieństwie do innych nagród, tutaj się za nic nie płaci. Tu po prostu dostajemy informację i nagle ni stąd, ni zowąd informacja: drodzy Państwo, zostaliście wybrani. Przedsiębiorcy wybrali Was jako markę godną zaufania. To jest niezwykłe i naprawdę wymagające od nas na kolejnych, kolejnych działaniach i tego, żebyśmy jeszcze bardziej realizowali nasze cele, ale wspierali też tych małych przedsiębiorców.
Co dla Was oznacza takie wyróżnienie?
No, te wyróżnienie to na pewno jest wyróżnienie pracy samych księgowych, którzy tworzą tą sieć. Jest nas dużo, ponad 3000 biur i myślę, że ja jestem tu jako reprezentantka tych wszystkich biur i mam zaszczyt już po raz kolejny uczestniczyć w odebraniu tej nagrody i muszę powiedzieć, że to jest naprawdę docenienie naszej pracy, ciężkiej pracy z klientem i przekonania klienta do takiej nowej jakości usług księgowych.
Jakie to uczucie przyczynić się do otrzymania nagrody przez partnera?
Wspieranie partnera w uzyskaniu takiej nagrody, jakim jest marka godna zaufania, to wielka radość i duma. W nazwie zaufanie jest kluczem, więc naszą misją jest wspieranie przedsiębiorczości, wspieranie przedsiębiorców, ale tego sami też nie zrobimy. Nie jesteśmy we wszystkim ekspertami, wszystkiego nie wiemy. Szukamy partnerów, którzy pomogą nam właśnie jak Cash Director, tworząc sieć OSCBR z księgowymi, wspieraniem naszych przedsiębiorców, naszych klientów w realizacji ich marzeń, czyli ich biznesów. I to jest jakby clue. A ta nagroda potwierdza, że ten krok był w dobrym kierunku.